Idziemy. Rozpoczął się mecz fazy grupowej mundialu. To podanie powinno znaleźć partnera. Dobra interwencja obrońcy. Gdyby to dośrodkowanie doszło, mogłoby być groźnie. To nie było dobre zagranie. Messi. Acuña. Coś wisi w powietrzu. Bramka! Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu. No to mamy jeden do zera.
Argentina. Lionel Messi.
Lewandowski ma teraz piłkę. Ryzykownie, ale skutecznie. Przy piłce Gomez. I Acuña ma teraz piłkę. Julian Alvarez! Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. A teraz De Paul. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Piotr Zieliński. Robert Lewandowski. Czy zdoła to wykorzystać? Że też tego nie strzelił. Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji i pozostało tylko z... Ależ okazja dla Messiego! I gol! Argentyna podwyższa prowadzenie. Ma już dwie bramki przewagi. dwa do zera. Gramy dalej. Zieliński przyjmuje piłkę. Przy piłce Krychowiak. Rozpoczyna się druga połowa meczu. Argentyna jak na razie na komfortowym prowadzeniu.
I Acuña ma teraz piłkę. Papu Gomez ponownie przy piłce. A teraz De Paul. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. I oto z piłką Leo Messi. Okazja Leo Messi. Rywale przejmują piłkę. Krychowiak. Robert Lewandowski. Teraz centra do Lewandowskiego. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz. I strata. Fatalne zagranie. Robert Lewandowski! Łatwa piłka dla Martineza. Jest coraz bliżej pola karnego. Był chyba faul. Co teraz zrobi Gomez? I co? I jest! Prowadzą trzema golami. Chyba jest po meczu. Nie sądzę, by przeciwny zespół znalazł na to jakąkolwiek odpowiedź. Gdyby nie ten lot Martineza, mielibyśmy bez wątpienia bramkę. Niewykorzystany stały frag... I co teraz? Piękna parada w wykonaniu Martineza. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie. A ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania. Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji. Teraz może uspokoić grę.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Proszę Państwa, kolejna bramka. Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga!